Chcielibyśmy bardzo serdecznie wszystkich przywitać. Ja mam na imię Kamil Brycki, jest ze mną Marek Buczyński.
Dzień dobry.
Tak jak ostatnio rozmawialiśmy o pana historii w sumie, o tym, jak dotarliśmy do tego momentu tutaj i zatrzymaliśmy się w okolicach tego 2008 roku, czyli w zasadzie otwarcia pierwszego salonu przy ulicy Narbutta w Warszawie.
Na Mokotowie.
Tak jest. To był 2008 rok, czyli to było 4 lata do mojej studniówki jeszcze.
Faktycznie, jak człowiek pomyśli, ile to już lat, ten 2008 rok, to aż jest to takie trochę zastanawiające, to całe przemijanie, ile się wydarzyło w tym czasie, ile osób poznałem, ilu klientów, ilu pracowników, współpracowników. Racja, to były <laughs> bardzo ciekawe czasy.
Tak jak rozmawialiśmy ostatnio, wydaje mi się, że jest pan jednym z nielicznych na pewno aktualnie właścicieli marek odzieżowych w Polsce, który nie zaczynał od bloga modowego, tylko właśnie przeszedł pan całą tę drogę bardziej w świecie biznesowym. Ale o tym już rozmawialiśmy ostatnio, także zachęcamy wszystkich do obejrzenia poprzedniego odcinka, jeżeli ciekawi was, jak ta historia wyglądała. Natomiast właśnie dzisiaj ten początek mnie ciekawi. 2008 rok, to pamięta pan miesiąc? Który to był?
To było jakoś w drugiej połowie roku, kiedy faktycznie operacyjnie zaczęliśmy działać. Oczywiście remont lokalu, dopasowanie go do potrzeb, nauczenie się też tego, co jest potrzebne, trwało trochę. Można powiedzieć, że zrobiliśmy otwarcie tego salonu, ale później jeszcze troszeczkę na bieżąco dopasowaliśmy. Mieliśmy dużo czasu, bo nie mieliśmy klientów na początku, <laughs> więc tu nie było to problematyczne. To, co pamiętam i to, czego nie polecam nikomu, kto chce zakładać swój biznes, markę czy sklep, namówili mnie znajomi z szeroko pojętej Warszawy, że takie otwarcie musi być z pompą. Muszą przyjść ludzie, muszą być media, musi być jedzenie, picie, DJ. I ja to zrobiłem. To były jakby <laughs> według mnie najgorzej wydane pieniądze, jeśli chodzi o ten biznes, bo zrobiliśmy po prostu otwarcie w stylu takim bankietowym.
Okej.
Był catering, faktycznie był DJ, był Polsat z kamerą, z programem chyba się kręci, czy coś takiego. To był taki dosyć ciekawy wtedy format, który jakieś nowe miejsca miał przedstawiać. Było kilku celebrytów zaproszonych na otwarcie, więc wydawało się, że jakby jak przyjdą celebryci i znane osoby, no to ten biznes natychmiast eksploduje.
Od razu ruszy, tak.
Tak, tak.
I pracował pan sam? Nie, nie mógł pan pracować sam. Wydaje mi się, że ciężko się prowadzi sklep samemu.
Ciężko się prowadzi. Ja ten sklep założyłem z moją siostrą Basią. Ja mam 4 siostry, to jest druga siostra najmłodsza od dołu. My razem przygotowaliśmy otwarcie tego sklepu i razem prowadziliśmy go przez pierwsze Nie chcę skłamać, od pół roku do roku. Później Basia poszła w swoją stronę, wróciła do Poznania, z którego pochodzimy, i ta przygoda dalej się zaczęła rozwijać. Jest to arcytrudne, żeby taką działalność prowadzić samemu, zwłaszcza jeśli chodzi o tą obsługę klientów, no bo sklep działał w sztywnych godzinach, podczas których po prostu pracownicy muszą być. To jest też bardzo ciekawe, to w sumie nie często o tym panu opowiadałem, ale na początku klienci nie szanowali tych godzin otwarcia.
Mhm.
Jest nowy sklep, jest nowa, można powiedzieć, marka, chociaż ja tego słowa tak bardzo nie lubię, ale jest nowa marka, no i trzeba tą marką jakoś ten rynek zagadnąć, więc klienci wiedzieli, no, że mi zależy, że muszę coś sprzedać, żeby przeżyć i nie respektowali godzin otwarcia. I były telefony: do 19 nie mogę, pracuję w korporacji, jestem takim i takim ważnym człowiekiem, mogę być o 21. No to wiadomo, co się robi, no to czeka się na takiego klienta. Klient spóźniony nie przychodzi o 21, <laughs> przychodzi o 21:30, ogląda, on nie wie, on się musi zastanowić, wychodzi o 23, nic nie zamawia, on pomyśli, zastanowi się, porówna. To było niedobre. To było niedobre też ze względu na taką higienę życia osobistego. Było ogromne przemęczenie, więc dosyć szybko nauczyliśmy się, żeby jednak tych godzin otwarcia respektować. I co najlepsze, to przyniosło bardzo dobry skutek. Nagle się okazało, że te wszystkie osoby <laughs> tak bardzo zajęte, które nigdy nie mają czasu, jednak jak miały narzucone godziny, zwłaszcza zamknięcia salonu, udawało im się przyjść do nas.
No bo faktycznie trochę inaczej otwiera się powiedzmy salon wcześniej dla jakiegoś klienta lub zamyka go później, kiedy już teraz pracujemy w czteroosobowych zespołach, mamy dwóch krawców na miejscu, jesteśmy w stanie sobie to wszystko tak połączyć. Ktoś przyjdzie szybciej, ktoś przyjdzie później. A jak tak sobie wyobrażam, żeby siedzieć codziennie do, no może nie, że codziennie, ale tak do 21 i następnego dnia znowu otwierać o 9, 10, 11.
No,
Licząc na to, że ktoś faktycznie przyjdzie i coś zamówi, no to...
zwłaszcza, panie Kamilu, że też oprócz tych działań operacyjnych, czyli normalnie działania sklepu, są też wszystkie troski związane z początkowym prowadzeniem biznesu, nauka, współpraca z dostawcami tkanin, jak to działa, opóźnienia, ile dni, jak uszyć garnitur w trybie ekspresowym, więc jakby tego myślenia jest bardzo dużo, no ale to, co jest najważniejsze, no to jest sprzedaż, czyli tutaj trzeba być w pełni sfokusowanym i przygotowanym na tych klientów.
No tak, a pamięta pan pierwszy garnitur, który sprzedał?
Pamiętam na pewno, czy to był zupełnie pierwszy, czy drugi, czy trzeci, to tak do końca nie będę pamiętał, ale pamiętam zupełnie te pierwsze zamówienia i one były dość podobne, bo wtedy sprzedawało się albo garnitur granatowy, albo grafitowy. Były to garnitury dla osób, które używają ich do pracy. I pamiętam dokładnie, że to były tkaniny włoskiego producenta rodzinnego Ariston i to była ich kolekcja Four Seasons i to były 130 o grubości 270 gramów. To były takie garnitury, które wtedy najczęściej sprzedawaliśmy i ten granatowy garnitur, ja go doskonale pamiętam, bo on się dosyć często powtarzał, to były te nasze pierwsze zamówienia. Natomiast sytuację, którą pamiętam, jedną z pierwszych, to jest bardzo taka bliska mojemu sercu sytuacja, bo był to klient, który jest naszym klientem do dzisiaj, właśnie w salonie na Mokotowie i to jest klient, który przyszedł do nas ze swoją córeczką, która dopiero co się urodziła, z niemowlęciem. I to jest takie śmieszne, bo rok temu to dziecko, już nastolatka, przyszło do salonu, żeby poprawić sobie swoje prywatne spodnie. Tata ją wysłał do nas i to było takie, no mi się łza wokół zakręciła, bo pamiętam tą dzidzię, która leżała na kanapie w salonie i teraz dorosła dziewczyna, w zasadzie już kobieta, przychodzi, żeby sobie zwęzić swoje spodnie. I tą sytuację bardzo dobrze pamiętam, to był jeden z pierwszych dwóch czy trzech klientów.
No tak, czyli tutaj mamy Mokotów, ale poza Mokotowem w Warszawie mamy jeszcze sklep przy ulicy Nowogrodzkiej, na rogu w sumie Nowogrodzkiej i Poznańskiej, więc w zasadzie ścisłe centrum.
Mhm.
I to jest który rok?
Jeśli dobrze pamiętam, to było 4 lata, 5 lat po Mokotowie.
Czyli 2012-2013 mniej więcej.
Tak mniej więcej, bo w tej chwili sklep na Nowogrodzkiej ma już naście lat. To musiało być wtedy. I pomysł był zupełnie inny na początku tego salonu. Wydawało mi się, że warto wprowadzić drugą markę, która będzie marką bardziej dostępną dla szerszego grona klientów. I tak pojawił się salon Mercer, Mercer Fashion to się tak wtedy nazywało. I praktycznie on miał oferować klientom produkt szyty na miarę, ale z bardziej dostępnych, przystępnych cenowo tkanin, w trochę bardziej uproszczonym modelu szycia. Ale ten pomysł dosyć szybko nie wypalił, można tak powiedzieć. Dość szybko zorientowałem się przy salonie Mercer, że nie ma dużego zapotrzebowania na produkt z niższej półki. Trochę klienci mylili się, gubili się, nie wiedzieli. Niektórzy wiedzieli, że i salon Buczyński na Mokotowie, i salon Mercer w mieście należą do mnie. Dopytywali się, w czym jest różnica. Często kolekcje tkanin mieszały się, no bo niektórzy dostawcy tkanin mieli troszkę tańsze kolekcje, no ale próbniki wyglądały podobnie jak próbniki w salonie Buczyński.
Mhm.
I to troszkę zaczęło się rozjeżdżać. Też było widać, że sama lokacja salonu na rogu Nowogrodzkiej i Poznańskiej powodowała, że on przyciągał do siebie wielu klientów, którzy byli klientami typowo na produkty marki Buczyński. I ja to dosyć szybko zrozumiałem swój błąd. Oczywiście tej pracy było dużo, pracy takiej marketingowej, wizualnej, żeby ten salon się odróżniał. I to nie była słuszna decyzja wtedy. Dlatego dość szybko widziałem, że należy zunifikować te salony i zaoferować ten sam produkt, co dało jakby też nam takiego kopa w rozwoju, no bo nagle ilość zamówień dramatycznie wzrosła, staliśmy się dużo większym klientem dostawców tkanin, dostawców dodatków, butów, krawatów, akcesoriów. I widać było, że to był dobry krok. Co jest w ogóle ciekawe, salon na Nowogrodzkiej, który był salonem drugim, pod względem ruchu klientów przebił Mokotów. No ale jest to związane z tym, że tam jest po prostu ogromny ruch. Tam jest codziennie od rana do wieczora ogromny ruch, zarówno samochodowy, rowerowy, jak i pieszy.
No tak jak w Poznaniu myśleliśmy, że jednak to szycie na miarę bardziej nam się kojarzyło w świecie ubrań z taką trochę, można powiedzieć, wizytą u sprawdzonego dentysty, czyli jeżeli ten dentysta wyniesie się z centrum miasta na obrzeża miasta, ale zawsze do niego pan chodził, pan zadowolony, to będzie pan do niego dojeżdżał. I tak samo myśleliśmy, że będzie właśnie, czy właśnie w Poznaniu, czy pewnie z tym Mokotowem, a jednak okazuje się, że ta lokalizacja w centrum, no przecież my się w Poznaniu przenieśliśmy dosłownie ulicę dalej, ale też mamy teraz lokal narożny na rogu ulic Święty Marcin Ratajczaka.
Tak.
No jednak te witryny, które są, które przyciągają ludzi i ten ruch też zauważalnie po prostu wpływa na to, ile ludzi wchodzi do sklepu. Czasem jest to bardziej wymagające organizacyjnie, no bo jednak raczej pracujemy na umówionych spotkaniach, ale sama rozpoznawalność marki bardzo mocno wzrasta.
To jest niesamowita lekcja, którą życie biznesowe mi udzieliło. Tak jak pan mówi, ja jestem łysy, więc nie powinienem się na ten temat wypowiadać, ale kobiety potrafią za fryzjerem jechać do innego miasta. I faktycznie patrząc na naszą branżę, zwłaszcza za granicą, widać wiele firm, także sieciowych, które mają kilka sklepów, czy nawet kilkanaście, że te lokacje są często ukryte. One są gdzieś, nawet taki przykład, znam jednego krawca w Berlinie, na pierwszym piętrze, w jakiejś takiej dzielnicy bardziej przemysłowej i faktycznie klienci tam przyjeżdżają. Ja nigdy bym nie powiedział, że w Polsce klient z ulicy wejdzie i spontanicznie zamówi garnitur. I tego się nauczyliśmy na Nowogrodzkiej w Warszawie, że klienci, mając opóźnienie godzinne w lunchu biznesowym czy w spotkaniu, wchodzą, nudząc się, zamawiają na próbę koszulę czy garnitur. Tak jak pan mówi, jest to często dla salonów ogromne utrudnienie operacyjne. Kiedy mamy trzy umówione miary i wchodzi ktoś z ulicy, widać, że jest to poważny człowiek, widać, że nosi świetne ubrania, chce zamówić i mówi: między wierszami teraz albo nigdy. Musimy się nagimnastykować, żeby obsłużyć dobrze tego klienta i żeby ci klienci, którzy byli umówieni na tym, w jaki sposób nie ucierpieli. Natomiast faktycznie rozpoznawalność marki, znajomość miejsca wzrasta nieproporcjonalnie. To jest ciekawe, że często mamy klientów na Nowogrodzkiej, którzy idą po prostu do Teatru Roma na jakieś przedstawienie i wieczorem idą sobie na spacer. Mąż z żoną pod rękę idą i przychodzą koło naszego salonu i na drugi dzień mamy telefon. Byliśmy na przedstawieniu, widzieliśmy wasze witryny, chcemy się umówić. Tak jak pan mówi, w Poznaniu 200 metrów między ulicą Kantaka a Święty Marcin <laughs> robi ogromną różnicę. Dlatego też musieliśmy zwiększyć zespół, zarówno jeśli chodzi o pracownię krawiecką, jak i doradców klienta.
Myślę, że to jest w ogóle też ciekawe, że wielu właścicieli firm w pewnym momencie stara się usunąć z tej firmy, tak właśnie myślę przynajmniej o tym Mercerze, że on jednak nie był związany nazwą z pana nazwiskiem ani z panem. I to też później jednak wpływa trochę na tę markę samą i też na sprzedaż oczywiście, bo jednak ludzie lubią kupować od ludzi, od ludzi, których znają i ta marka osobista jest bardzo ważna. I dzisiaj się o tym oczywiście bardzo dużo mówi, szczególnie w kontekście social mediów. Natomiast jakby się tak nad tym zastanowić, no to nawet osiedlowy szewc ma markę osobistą, wszyscy sobie go polecają.
Oczywiście. To jest jasne i to jest druga lekcja, której się uczyłem. Państwo widzicie mnie czasami na różnych sesjach zdjęciowych. To nie jest coś, co ja bardzo lubię robić. Znaczy, uważam, że dobrze w nich wypadam, ale naprawdę jestem o wiele bardziej szczęśliwy, jak wy, jak pan, jak inni współpracownicy fotografują się w naszych ubraniach, ale czuję, wiem, słyszę od klientów, że jest zapotrzebowanie, żeby także klienci widzieli mnie w naszych ubraniach. To jest w ogóle temat na inną rozmowę. Jeśli chodzi o ten marketing, wychodzimy z założenia u nas i to jakby pan we mnie mocno zaszczepił, że klienci, widząc realnych ludzi, nieidealnych ludzi, w ubraniach uszytych na miarę, w których wyglądają dobrze, absolutnie są tym zainteresowani. Ich nie interesuje to, żeby oglądać zdjęcia jak z magazynów modowych, no bo to są zdjęcia oszukane, filtry, spięcia i tak dalej. Już o tym wiele razy rozmawialiśmy. I ta marka osobista ma i niesie ogromną siłę w sobie i ja się na tym znam pewnie mniej niż agencje marketingowe, które się tym zajmują, ale klienci bardzo mocno się z nami przez to identyfikują. Marka osobista to jest też pewnego rodzaju wyzwanie, bo jak sam pan wie, ile jest takich sytuacji, gdzie gonicie mnie, że trzeba uszyć nowe ubranie, że musimy zrobić sesję, że musimy odświeżyć coś. Tak naprawdę to żyje. I to jest bardzo ciekawe, że ci klienci przychodzą do nas po prostu ze zdjęciami naszych ubrań i chcą takie same. Oczywiście znamy się na tym, wiemy, że nie wszystko do każdego pasuje, ale widać, że klienci tego szukają. Też jakby nie każdy ma tą kompetencję, żeby z kawałka tkaniny wyobrazić sobie, jak będzie wyglądał w danym ubraniu i czy będzie pasowało do jego zawodu, czy do tego, co robi, albo po prostu jak wygląda.
Był taki moment faktycznie, w którym zaczęliśmy szyć ubrania na manekiny w naszych rozmiarach, żeby właśnie móc pokazać, jak to wygląda na Tak jak pan mówi, na normalnych ludziach, którzy po prostu nie zarabiają na życie wyglądem, bo jednak, czy na przykład mój 1,70 m bardzo, bardzo pomagały w tym pokazywaniu ubrań na żywym organizmie po prostu, no bo te nasze ciała wyglądają różnie przecież, one też wyglądają inaczej, wymagają trochę innych proporcji.
To bardzo ciekawe, co pan mówi, chociaż to jest inna rzecz, która jest niesamowita w tej całej branży, że na początku szyliśmy ubrania bardzo często dla klientów, którzy nie mogli sobie nic kupić. Rozmiarówki w sklepach kończyły się na metrze 80, 85. Sklepy wycofały te rozmiary podwyższone 106, 112, 116. Nie było tego. Więc taki facet nie miał szansy, żeby kupić marynarkę. Rękawy miał dotąd, ale to, co się zmieniło, że mamy coraz więcej klientów bardzo foremnych, to jest w ogóle też temat na inną rozmowę, że panowie po 40 zaczęli dbać o siebie i to widzimy, że bardzo często są bardziej zadbani, mają lepsze sylwetki niż pokolenie młodsze, czyli ci 30-latkowie. Ale my w tej chwili szyjemy ubrania dla ludzi, którzy chcą mieć coś innego, chcą mieć ubranie jakościowo dobre, trwałe, ładne, wyróżniające się. Niekoniecznie nie byliby w stanie kupić czegoś w salonie sieciowym.
Tak jest, czyli mamy tak, czyli mamy Narbutta, Mokotów warszawski, mamy Nowogrodzką, czyli samo centrum, no i przechodzimy do Poznania, do pana rodzinnego Poznania.
I mamy mój ukochany rodzinny Poznań, przed którym ostrzegał mnie każdy z Warszawie, z którym rozmawiałem o otwarciu salonu. Były podśmieszki, jesteśmy świetnymi prawnikami likwidacyjnymi, jak po pół roku będzie chciał się pan zamknąć, pomożemy panu, niech pan tego nie robi. Otwierałem biznes, mieliśmy filię, wszędzie nam w Polsce idzie, w Poznaniu nigdy. Wie pan, jacy oni są. Ja mówię, <laughs> ja jestem z Poznania, ja wiem, jaki jestem, no jesteśmy oszczędni, myślimy o tym, jak wydajemy pieniądze, lubimy je wydawać, ale sensownie.
Ale właśnie poznaniacy lubią wydawać pieniądze, oni nie do końca są oszczędni, ale lubią czuć, że to wydawanie pieniędzy ma sens. Czyli jak już człowiek się przekona, co jest trochę trudne, to nagle się okazuje, że wcale nie jest taki bardzo, bardzo powściągliwy.
Psychologia handlu w Poznaniu. Przychodzi klient, żeby uszyć pierwszy garnitur. Najpierw przychodzi sam, potem przychodzi z żoną, często przychodzi z mamą, przychodzi z narzeczoną, z kolegą. Szyje. Ten proces często trwa bardzo długo. Kilka spotkań, zanim zdecyduje się zamówić pierwsze ubranie. Jak taki klient jest zadowolony, to traktorem trzeba go by odciągnąć, żeby do nas nie wrócił. Musielibyśmy po prostu popełnić jakiś poważny błąd, pomylić się, nie dotrzymać terminu, żeby stracić takiego klienta. W Warszawie wygląda to zupełnie inaczej. Klienci są dużo bardziej zdecydowani i szybcy w wydawaniu pieniędzy i często zdarza się tak, że ktoś na pierwszym spotkaniu po prostu zamawia drogi garnitur na próbę.
Mhm.
Odczarowujemy mit Poznania tutaj w salonie. Ja cieszę się oczywiście, no nie dzwonię do tych klientów, <laughs> którzy mi radzili nie otwierania salonu w Poznaniu, ale z dużą dumą odpowiadam, że salon w Poznaniu działa bardzo dobrze. To jest też w ogóle niesamowite, jak wiele osób w Poznaniu nosi się elegancko. To nie chodzi o to, że trzeba codziennie chodzić tak jak pan w trzyczęściowym garniturze czy w garniturze z kontrastową kamizelką, ale ci klienci chcą czegoś innego. Nie chcą chodzić w bluzach, w swetrach, tylko chcą chodzić elegancko ubrani.
Mhm. Tak. Tak jest. Szyjemy też tutaj przecież bardzo dużo koszul, które jednak Cenowo nie odstają już teraz aż tak bardzo od tych lepszej jakości sklepów, które są dostępne w galeriach, a po prostu są super dopasowane. Bardzo wielu klientów ceni sobie to, że wchodzi, wybiera tkaninę, nic nie musi mierzyć, to zazwyczaj jest wszystko od ręki dostępne praktycznie. Natomiast który to był rok? Pamięta pan?
To był rok 2000, już panu mówię, 2014?
Czyli chwilę po Nowogrodzkiej w sumie.
15, nie tak długo po Nowogrodzkiej, tak. I zaczęliśmy, tak jak mówiliśmy wcześniej, na Kantaka, tutaj niedaleko, w bardzo ładnym salonie, który przebudowaliśmy całkowicie. To był gigantyczny remont, tak samo jak tutaj, który prowadziłem z tatą. Ilość gruzu, kontenerów, która była wywieziona, do dzisiaj to pamiętam. I ten salon w Poznaniu to był taki rozpęd, który wziąłem po salonie na Nowogrodzkiej i też otworzyliśmy w Poznaniu na krótką chwilę salon pod marką Mercer. Jak powiedziałem wcześniej, dosyć szybko zorientowałem się tak samo w Poznaniu, jak i na Nowogrodzkiej, że trzeba to zunifikować i zagadnąć tych klientów jednym przekazem, wspólnym przekazem i przekazem jakby promowanym przez markę osobistą Buczyński.
Otwarcie salonu w Poznaniu to była chyba dość odważna decyzja, biorąc pod uwagę, że już wtedy było tutaj trochę tych pracowni krawieckich. Ja jak przyjeżdżałem do Poznania na studia wtedy, to było właśnie mniej więcej 2013 rok, i już zaczynałem interesować się tematem mody, no to faktycznie w Poznaniu tych miejsc było już sporo. Że już były pracownie krawieckie Bespoke, które były bardzo rozpoznawalne, pojawiały się właśnie pierwsze marki osobiste.
Poznań jest bardzo ciekawym miastem pod tym względem. Nie jest największym miastem w Polsce, a mam wrażenie, że oprócz liczby knajp i restauracji jest najwięcej firm, w których można uszyć ubranie. Przecież już wtedy był na Podgórnej Tomasz Miller, jest fantastyczna pracownia Krupa i Rzeszutko. Były też inne firmy, był jakiś odłam polskiej marki Sunset Suits, gdzie menedżerowie założyli swoje szycie na miarę. Były różne marki, które dopiero co się otwierały, ktoś obsługiwał w hotelu. Tak jakby ruch był ogromny na tym rynku. Wręcz byłem zdziwiony, skąd ta klientela ma się tutaj brać, no ale jak widzimy dzisiaj, kierunek i ruch był dobry. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, poznaniacy chcą się ubrać dobrze i to też należy podkreślić, to co pan powiedział, że wielu klientów ceni sobie to, że może przyjść do pracowni, wybrać tkaninę, dodatki i nie musi iść do centrum handlowego.
Mhm.
Wielu naszych klientów nie lubi tego robić i mówią o tym. Czasami klienci śmieją się, że jeszcze chcieliby u nas móc kupić majtki i podkoszulek, żeby już nigdzie nie musieli iść. Rozszerzamy ofertę.
To jest też z perspektywy czasu, mając te, jak teraz w ogóle myślę o tych 17 latach, faktycznie tak jak pan mówi, pierwsze te garnitury z Aristona, Takie bardzo, bardzo klasyczne rzeczy. Ciekawe jest to, że w 2024 roku i zapowiada się, że w 2025 też pewnie uszyjemy więcej zielonych garniturów, beżowych garniturów, brązowych garniturów niż właśnie tych granatowych klasyków.
Rynek się zmienia, można powiedzieć, co pół roku według kolekcji tkanin, które producenci przygotowują. Oczywiście są pewne trendy, które są śledzone przez klientów i to właśnie widać w tej zmianie kolorystyki. To było niepojęte, żeby 20 lat temu pójść do własnego ślubu w zielono-butelkowym garniturze albo w garniturze beżowym. To były jakieś wyjątkowe sytuacje, żeby odejść od garnituru ciemnogranatowego czy nawet czarnego, który wtedy był takim kolorem obowiązującym. Zmienia się to bardzo mocno. Na pewno zmienia się też to dzięki temu, że media społecznościowe nas rozpieściły. Tak jakby klienci, którzy nie znają się na kolorystyce albo nie czują, co do nich pasuje, po prostu szukają na różnych stronach typu Pinterest, Instagram i tak dalej stylizacji ślubnych. Te wszystkie hasztagi to bardzo ułatwiają i robią sobie zdjęcia i dyskutują z przyszłą żoną. Pasuje to do mnie, nie pasuje, podoba ci się. Przychodzą do nas często z jakimś pomysłem. To, co pan powiedział, ta zieleń. Czasami trzeba odwieść klientów. Nie każdy w tym będzie dobrze wyglądał. Nie każdy kolor włosów, nie każda karnacja, ale faktycznie zeszły rok liczba tych ciemnozielonych garniturów przerosła moje najśmielsze oczekiwania. My zamawialiśmy tkaniny w belkach, żeby to szycie szybciej szło, żeby nie zamawiać ich kuponowo, bo widzieliśmy, że klienci zamawiają to samo. Wręcz to było czasami nudne, że wchodziło się do pracowni i wisiał zielony, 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 zielony i potem klienci mówią, chcielibyśmy zobaczyć jakiś zielony, oglądali ten zielony garnitur i <laughs> zamawiali taki sam.
Taki sam, dokładnie tak.
Taki sam. To było bardzo ciekawe. Ten rok, tak jak pan mówi, widać, że cały czas ten styl takiego odejścia od tej twardej klasyki chyba pozostanie z nami. Natomiast to, co jest dosyć ciekawe, jeśli mówimy o kolorach, to są koszule. Jak ja zaczynałem ten biznes, to sprzedawaliśmy koszule, których nie można było nigdzie kupić. Czyli koszule kolorowe, w kolorowe kratki, różnokolorowe prążki, kolorowe guziki, każda dziurka inaczej obszyta. W tej chwili to, co jest takie ciekawe, sprzedajemy 80% koszul białych i 20% innych. I w tych 20% większość to są koszule błękitne. To się akurat zmieniło i wróciliśmy trochę do takiej klasyki. Biały i błękitny do wszystkiego pasuje.
Myślę, że ten temat przemijania mody i tego, czy faktycznie ta klasyczna moda męska jest tak bardzo ponadczasowa, to jest też dobry temat na kolejną rozmowę. A dzisiaj myślę, że dzisiaj powiedzieliśmy już naprawdę wiele na temat tego, jak ta marka powstawała. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie tej rozmowy. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału, a także do odwiedzin oczywiście w salonach Buczyński. Jeden salon jest oczywiście przy ulicy Narbutta w Warszawie, drugi salon przy ulicy Nowogrodzkiej, no i trzeci na rogu Święty Marcin Ratajczaka w Poznaniu. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy serdecznie.